Drogie rybki, ostro, tylko nie tak jak u raka, tylko naprawdę piękna karta dla Was, aż nie mogę się wysłowić. Może dlatego, że nagrywam to dość późno. Drogie rybki, to jest karta rady dla Was na księżyc rosnący. W księżycu rosnącym to jest świetny czas, żeby rozpoczynać rzeczy, które wcześniej w nowiu mieliśmy rozpisane, przemyślane, ale jest to też dobry czas na rozpoczynanie relacji. No i jeśli mnie jakaś rybka, jakieś rybki, ryby właściwie, już bądźmy poważni, słuchają, z którymi to rezonuje, to ja się już cieszę. Karta Giermka Kielichów mówi nam tak, że albo ty, albo ta twoja osoba jest osobą raczej godną zaufania. Podobno te kwiaty na tej szacie o tym mówią, tak gdzieś wyczytałam. Natomiast giermek to jest bardzo świeżutka energia miłości. Taki jeszcze nie rycerz, jeszcze nie król, ale bardzo, bardzo zaangażowany, zaangażowana osoba emocjonalnie. Ten ptak upuszcza temu młodzieńcowi do kielicha rybę. Ryba jest też symbolem nowego życia. Więc może tutaj być ciąża z tej miłości. Więc jeśli tego chcecie, to pięknie, jeśli nie, to uważajcie. To jest wyznawanie miłości. Drogie rybki, jeśli to z Wami rezonuje, tak jak już się powtarzam, to tylko się cieszę. Życzę Wam bardzo owocnego, dobrego, rosnącego księżyca i nie tylko, i pozdrawiam.